Cześć, witam Was serdecznie, jestem Razorblade, a my spotykamy się w nietypowym odcinku, odcinku, o który zostałem poproszony w jednym z komentarzy, aby pokazać, w jaki sposób pracuję nad konfiguracją bolidu. I to będzie taki, mam nadzieję, że krótszy odcinek, który spróbuję Wam przybliżyć moje myślenie, jak ustawić bolid. Od razu zaznaczę na wstępie, dotyczy to weekendów, które nie są weekendami sprinterskimi. Weekendy sprinterskie charakteryzują się swoją własną filozofią, tam jest tylko i wyłącznie jeden trening na przygotowanie bolidu, trzeba być dużo bardziej sfokusowanym na pewne aspekty. A teraz już ustalmy może, w jaki sposób ja działam. Pierwsze, co robimy, to oczywiście sprawdzamy raporty i informacje o torze. Interesuje nas przede wszystkim to, jaki będzie kluczowy argument, czyli mamy tutaj atrybuty bolidu. Najwyższa prędkość jest tutaj kluczowa oraz w przypadku Silverstone kluczowe jest wysoka prędkość polecan-, y, pokonywania zakrętów. Przyspieszenie oczywiście jest zalecane, prędkość pokonywania zakrętów jest polecana, więc musimy skonfigurować bolid tak, aby prędkość pokonywania zakrętów była wysoka i aby prędkość była jak najwyższa. Więc to jest pierwszy z czynników, który mnie interesuje. Następnie przechodzimy do konfiguracji bolidu. Na bazie tego, co usłyszeliśmy, kąt tylnego skrzydła oczywiście odpowiada bardzo mocno za prędkość na torze, więc wrzućmy ją sobie na przykład na dziesięć stopni i kąt przedniego skrzydła obniżmy. Ja nawet sobie po prostu co prędkość pokonywania zakrętów podwyższymy sobie na sześć i pół stopnia. I teraz ja do momentu, kiedy nie wyklaruję sobie pokon- prędkości pokonywania prostych i nadsterowności, ale zwłaszcza prędkości pokonywania prostych, nie używam przesuwania żadnych innych suwaków. Dlaczego? Ponieważ zauważcie, kąt tylnego skrzydła reaguje nam na tą prędkość. Tak samo jak kąt przedniego skrzydła w mniejszym zakresie, ale jednak on wpływa na właśnie prędkość pokonywania prostych. Jeżeli zaczniemy bawić się stabilizatorem, czy pochyleniem kół, czy też rozbieżnością kół, jak widzicie, wszystkie te aspekty sprawiają, że prędkość pokonywania prostych się w ogóle nie rusza, więc musimy się na początku skupić właśnie na tym, tej prędkości pokonywania prostych, a potem już nad resztą będziemy pracować. I zwykle, aby dobrze wyłapać pokonywanie prostych, potrzebuję właśnie tego pierwszego treningu. Mieszanki mniej ważne, natomiast ja lubię jeździć sobie w miarę możliwości na jednej mieszance softów, potem na jednej mieszance pośrednich opon i na koniec twarde, aby już aklimatyzację na torze wybudowali chłopacy do końca. Oczywiście, jeżeli wpadają jakiekolwiek czerwone flagi, no to mamy większe problemy i wygląda sytuacja trochę inaczej. U Tio zrobię bardzo podobny układ, ale damy mu jedenaście stopni kątu nachylenia tylnego skrzydła i paradoksalnie u Tio Pourchaire obniżę kąt przedniego skrzydła, który również podnosi odrobinę prędkość pokonywania prostych i dzięki temu mamy odrobinę rozłożone bolidy i potem będziemy mogli funkcjonować sobie, dobierając i poprawiając u obu chłopaków poszczególne aspekty. Długość przejazdu ustalam zwykle na dwadzieścia okrążeń, nie ma to aż takiego znaczenia, ponieważ w momencie, kiedy i tak mi wyskakuje komunikat, iż oni są gotowi do zdania raportu, ja ich natychmiast ściągam, tak? Przynajmniej w pierwszym treningu. A teraz przechodzimy do pierwszego treningu. Oczywiście zarządzam nim, nigdy nie symuluję tego treningu i wysyłam chłopaków najszybciej jak mogę. Zapomniałem zmienić im części silnikowe na... z racji nagrywania, ale zwykle jeżdżą na zupełnie innych częściach silnikowych, zrobimy to na drugi trening. Trudno, aż tak bardzo nam nie powinni zniżyć. No i teraz generalnie maksymalna prędkość i jeździmy.
Yeah, copy same.
Jak widzicie, cele treningowe, już nam się feedback zaczyna pojawiać u chłopaków, więc to jest ten moment, kiedy zwracamy uwagę, kiedy będziemy bliżej piątki, ponieważ jak tylko będzie pięć, natychmiast chłopaków ściągamy. Momentalnie.
Any comments on balance?
Yes, terrible, absolutely terrible.
Okay, mate.
Alexa nastawienie mi się nie podoba, natomiast ma już pięć na pięć z raportu, więc natychmiast wzywam bolid. Za chwileczkę będzie pewnie ta sama sytuacja z Tio Pourchaire, który już za moment powinien mieć również pięć na pięć. I teraz tak, Alex jest już w alei serwisowej, więc natychmiast zmieniamy. Zobaczcie, mamy już dobrze ustawioną nadsterowność, pokonywanie prostych jest źle. Skoro źle, musi-, wiemy, że musimy przesunąć zdecydowanie mocniej, więc myślę, że jedenaście i pół stopnia to będzie ok wynik. Zostawię sobie nadsterowność na tym poziomie, który na chwilę obecną, wiecie co, podbijmy. Ustawimy kąt przedniego skrzydła tym razem na dziesięć stopni. Dlaczego? Nie mam żadnego logicznego argumentu, po prostu muszę wybadać, jak to będzie wyglądało. Zmniejszamy ilość okrążeń do szesnastu, bo tylko na tyle nam pozwolą na obecne opony. No i potwierdzamy oczywiście, tak? Też zmiana tylko i wyłącznie kąta nastawienia przedniego i tylnego skrzydła to jest zdecydowanie krótszy czas, y, zmieniania konfiguracji. Pozostałe zajmują dużo, dużo więcej czasu. To pozwala na krótkie zarządzanie. Alex wyjechał, oszczędzimy odrobinę spalanie paliwa.
Let us know your comments.
I struggle a lot fast corners.
Copy that.
I tymczasem ściągamy od razu też Tio Pourchaire, który właśnie opracował swój raport. I teraz Tio. Zobaczcie, mamy już dobre ustawienie pokonywania prostych, więc patrząc też, gdzie był Alex i był tam źle ustawiony, to obniżamy właśnie dokładnie o ten jeden poziom i podnosimy nadsterowność. Kąt przedniego skrzydła u Alexa damy, przepraszam, u Tio damy tym razem siedem stopni. Znowu mamy rozbitą proporcję względem chłopaków. Z oponami pewnie u Tio będziemy musieli zmienić na drugi komplet, coś czego bardzo nie lubię robić, ale no zobaczymy. I Tio już na tor.
Any major problems?
Okay, all fine.
Okay, mate, understood.
Alex właśnie zdał raport o tym, że ma duże zadowolenie z konfiguracji na drugim przejeździe, więc oczywiście wzywamy bolid. Tio jeszcze cały czas walczy nam tutaj o ustawienie swojej konfiguracji. Niestety nie zdążyliśmy Alexa ściągnąć w odpowiednim momencie. Tio, oszczędzaliśmy to paliwo, więc musisz odrobinę dłużej zostać na torze. Ja tutaj muszę zwrócić uwagę, bo niestety, ale ostatnimi czasy mam wrażenie, że gra w nieodpowiednim momencie informuje nas o... O, mamy też duże.
How's the car?
Wzywamy.
It feels good.
Copy that.
Obaj chłopacy już w alei serwisowej po raz kolejny i zobaczcie, mamy dobre ustawienie pokonywania prostych u Alexa, ale widzimy doskonale, że nadsterowność poszła w zupełnie nie tą stronę, więc obniżamy teraz kąt przedniego skrzydła. I mam nadzieję, że ten, to obniżenie, ponieważ pamiętamy u Tio miejsce, w którym było dobrze, to było mniej więcej na jedenastu stopniach kąta nachylenia, tak, tylnego skrzydła, więc mam nadzieję, że tutaj wskoczymy na trochę wyższy poziom. Jeżeli nie, dociągniemy to jeszcze. Po kolejnym przejeździe to pokonywanie prostych powinno być tutaj zdecydowanie, zdecydowanie krótsze. I w momencie, kiedy już mamy ustawione mniej więcej pole na nadsterowność i pole na pokonywanie prostych, możemy pobawić się również resztą ustaleń. Widzimy oczywiście, że poprzednie ustawienie na pokonywanie zakrętów w tym miejscu było świetne. Stabilność hamowania tu dopiero będzie idealna. No więc przesuwamy resztę suwaków, tak aby się odnaleźć w tym, w tej całej sytuacji. Hmm, jeszcze sprawdzam, czy może na dwunastkę damy. Już tak jak mówię, to już jest typowe ustawianie tak, żeby coś spróbować wyłapać dla chłopaków pod kątem jazdy i mamy już na to pozostałe resztę treningów, także O. Więc tak, mieliśmy świetne pokonywanie zakrętów w tym miejscu, przyczepność mieliśmy złą, więc wydaje mi się, że takie obniżenie będzie ok. Jest to podobne obniżenie jak na nadsterowności. Wydaje mi się, że jest duża szansa, aby to było już dobre ustawienie, natomiast oczywiście przekonamy się wkrótce. Ile nam czasu zostało do końca sesji? piętnaście minut. Założymy jeszcze jeden świeży komplet opon, chociaż bardzo tego nie chcę robić, ale załóżmy nowy komplet opon na spokojnie. I teraz Tio Pourchaire. Tio ma świetnie nadsterowność i świetnie pokonywanie prostych. Fantastycznie, Tio, bardzo się z tego cieszymy. Więc teraz mamy kwestię ustawienia pokonywania zakrętów i przyczepności. Więc podobnie jak miało to miejsce u Alexa, obniżamy przyczepność, podnosimy tutaj odrobinę pokonywanie prostych i liczymy na to, że tym razem z kolei, jeżeli chodzi o Tio Pourchaire, będzie to odpowiednie. On oczywiście również dostanie świeży komplet opon. No i potwierdzamy konfigurację. Czasami te przestrzenie, te zakresy są zdecydowanie wyższe i trzeba bardziej pokombinować. Mam wrażenie, że też w poprzedniej edycji dużo łatwiej było ustawić chłopaków z racji tego, iż tutaj mam wrażenie, że każdy kierowca ma trochę indywidualne podejście do tematu i minimalnie inaczej trzeba go ustawić, a w poprzedniej miałem wrażenie, że to było dokładnie to samo. No ale nic ważnego. Możemy sobie teraz nawet spróbować zrobić szybsze kółka, możemy ponaciskać na tych oponach, bo i tak one już pójdą do Pirelli, wrócą, więc niech chłopacy pokażą, co potrafią. Alex tymczasowo najszybsze okrążenie. Ale to też dlatego, że jeździmy na nowych częściach, bo ich nie zmieniłem. Co było moim błędem. Staram się zawsze, jak wiecie, z rozgrywki mieć części silnikowe właśnie takie typowe na treningi. Alex zrobił za mało okrążeń, ale już nie wyjedzie.
Just check a flag.
No i pierwszy trening za nami, więc wiemy już mniej więcej, jak to wszystko wygląda. Oczywiście zadowolenie z konfiguracji na chwilę obecną jest znakiem zapytania, ponieważ chłopacy nie przejeździli całej sesji.
I możemy już nawet zerknąć sobie, jak wygląda. Popatrzcie, mamy już nadsterowność idealnie, mamy świetne ustawienie pokonywania zakrętów, reszta to jest na razie niewiadoma. Oczywiście Alex wyjedzie na miękkie, na pośredniej mieszance. piętnaście okrążeń na początku mu wystarczy, a ja muszę teraz pamiętać o tym, żeby mu zmienić silnik i pozostałe rzeczy. Coś, o czym zapomniałem i jestem trochę na siebie zły. Ale tak, to również robię zwykle przed pierwszym treningiem, żeby pozużywać te części, które no nie mają dla nas żadnego znaczenia. U Tio również oczywiście. Te takie z początku sezonu, które wiemy doskonale, że już do niczego się nie nadają. Tak, może być ta skrzynia biegów jak najbardziej. Jeszcze wytrzyma. U Tio, jak to wygląda? Mamy idealne pokonywanie prostych i idealną nadsterowność, ale przyczepność mamy tylko dobrze. No i to jest ten moment, w którym się zastanawiamy. Jeżeli przyczepność mamy tylko dobrze, obniżę mu jeszcze o jeden poziom na osiem dwa, poprawiając odrobinę hamowanie. Podskoczyło nam tutaj niestety, więc powróćmy, aby nadsterowność była idealna. Mam nadzieję, że to zrobi nam dobrą robotę. Przekonamy się oczywiście w trakcie drugiego treningu, na który ja już się w tym momencie udaję.
Anything to sound balance?
Car feels good.
Copy that.
Alex już ma ogromne zadowolenie z konfiguracji, zjechał do alei serwisowej, obserwujemy idealnie, idealnie, świetnie, świetnie, dobrze, więc skoro jest dobrze, to musi być lepiej. Obniżamy jeszcze o jeden poziom, delikatnie podnosimy hamowanie i, i wydaje mi się, że to może zrobić nam robotę dla Alexa. Oczywiście, czy ciągniemy zawsze do stu procent? Szczerze uważam, że od dziewięćdziesięciu pięciu procent, nawet dziewięćdziesięciu czterech procent to już jest dobre ustawienie. Oczywiście fajnie mieć sto procent, walczyć o to, ale jeżeli się nie uda, nie ma co załamywać rąk, także zresztą zobaczycie. Ustawmy sobie teraz dłuższą przejazd, niech Alex nabiera również aklimatyzacji na torze. Potwierdzamy, zmienię konfigurację i Alex będzie mógł już się bawić do końca praktycznie treningu.
How was that run?
Teraz Tio ma już ogromne zadowolenie z konfiguracji, więc również zjeżdża na swój raport. Jako ciekawostkę, Tio na chwilę obecną przejechał, już patrzymy, piętnaście okrążeń. Jego opony spadły do pięćdziesięciu pięciu procent, więc no tak wygląda, jakby ta pośrednia mieszanka to było takie siedemnaście, osiemnaście kółek u Tio Porsche. Być może u Alexa by dało radę docisnąć do dwudziestu. To są informacje, które ja gdzieś staram się zebrać pod kątem wyścigowym.
No i zobaczcie, brakuje nam tylko i wyłącznie minimalnie kliknięć na stabilność hamowania. To jest ten moment, kiedy ja się zawsze zastanawiam, czy gra jest warta świeczki. Spróbujmy przesunąć odrobinę w dół stabilność hamowania u Theo Pourchaire. Może akurat pójdzie w dobrą stronę, jeżeli nie, to spróbujemy jeszcze raz potem w drugą stronę przekierować, ale mamy na to prawie półtorej sesji jeszcze treningowej, tak, żeby to sprawdzić. I oczywiście dwadzieścia kółek jeszcze na tych oponach i, i zdobywanie aklimatyzacji na torze.
How was the balance?
Yeah, car was actually very good.
Okay, mate.
Alex zdał swój ostatni raport, przynajmniej na chwilę obecną, ma optymalne zadowolenie z konfiguracji, więc powyżej dziewięćdziesięciu siedmiu procent, jeżeli dobrze kojarzę. Też sobie sprawdzam, do trzydziestu procent u chłopaków zeszło na ilości okrążeń. Alex dwadzieścia pięć, Theo Pourchaire dwadzieścia trzy. To też jest dla nas interesująca informacja właśnie pod kątem tempa wyścigowego. A teraz, żeby już nie rozwalić tych opon do końca, to oszczędzajmy.
What do you think?
Również optymalne zadowolenie z konfiguracji u Theo Pourchaire, także już niech chłopacy dojeżdżą po prostu ten trening do końca. Mamy też fajną aklimatyzację na torze. Nie powiem, nie zawsze już na drugim treningu dajemy radę osiągnąć optymalne, ale generalnie zasada zawsze pozostaje ta sama. Najpierw znajdźmy ten złoty środek na prędkość maksymalną bolidu oraz na nadsterowność ewentualnie w miarę możliwości. Prędkość maksymalna, kąty nachylenia skrzydeł muszą być priorytetem.
The race is over.
No i tak, yy, mamy dziewięćdziesiąt siedem procent zadowolenia z konfiguracji obu chłopaków, także no to jest bardzo dobre ustawienie. Możemy oczywiście tutaj pobawić się u Alexa, byłaby to kwestia pokonywania zakrętów. Spróbujmy podbić minimalnie. Może w tę stronę, jeżeli chodzi o... Bałem się, że tutaj nadsterowność nam wtedy odpadnie, widzicie. To są takie drobnostki. Nie, przywracamy. Zostawimy już u Alexa te dziewięćdziesiąt siedem procent. Naprawdę nie uważam, aby trzy procent były warte ewentualnego popsucia czegokolwiek. Jeżeli ktoś z Was jest oczywiście zainteresowany, niech kombinuje. Ja szczerze mówiąc, Uważam, że to już jest świetny wynik. Mamy tutaj minimalnie popsutą prędkość pokonywania zakrętów właśnie przez poprawienie stabilności hamowania. Ja spróbuję to docisnąć. Właśnie, to wszystko się przesuwa za mocno. Spróbujmy delikatnie podnieść rozbieżność kół. Może wtedy znajdziemy ten słodki, złoty środek na to, aby było ok. Przekonamy się. W razie czego zawsze możemy przywrócić. U Tio wydaje mi się, że to będzie prostsze do zrobienia, bo jak zobaczycie, minimalnie na rozbieżności kół, jak zrobiłem ten ruch, to podchodzi delikatnie stabilność hamowania w górę, ale spada też automatycznie pokonywanie zakrętów, tak? Minimalnie w dół, to czego nam brakuje, więc no spróbuję. Jak się nie uda, zawsze możemy przywrócić konfigurację. Sprawdzę jeszcze tylko naszą skrzynię biegów, teraz już Tio dostanie tę. Trzeci trening w tej sytuacji możemy poświęcić tylko i wyłącznie na nadrabianie sobie aklimatyzacji na torze, więc teraz nawet jak otrzymam od chłopaków raport, on mnie w ogóle praktycznie nie interesuje. Taka sytuacja może być w przypadku Tio Pourchaire. Jeżeli byłby to wynik lepszy niż dziewięćdziesiąt siedem procent, zostawiamy, jeżeli nie, po prostu przywrócimy. Tio Pourchaire ma już sto procent zadowolenia z konfiguracji i znajomości części maszyny. Przed chwilą popełnił błąd, więc ściągnijmy go na wszelki wypadek do alei serwisowej. Alex niech jeszcze troszkę pojeździ, niech pozna to zawieszenie odrobinę. Nie chcę po prostu ryzykować już żadnego wypadku na, w tym momencie ani nic. dziewięćdziesiąt siedem procent dalej zadowolenia z konfiguracji, więc wiecie co, ja przywrócę to, co było wcześniej. Dlaczego? Bo mieliśmy dwa idealne i jedno świetne. Mam wrażenie, że to jakoś tak jest dla mnie w tym momencie bardziej komfortowe, aby był na tamtym ustawieniu, mimo tego, że dziewięćdziesiąt siedem procent zadowolenia do konfiguracji było u obu chłopaków. I w obu przypadkach. I słuchajcie, w tym miejscu zakończymy generalnie naszą historię, w jaki sposób ustawić bolid, jak ja podchodzę do tematu konfiguracji. Tak jak wspomniałem, uważam, że kluczowe jest na początku ustawienie kątów nachylenia przedniego i tylnego skrzydła, zwłaszcza pod kątem prędkości bolidu. Jeżeli tam trafimy ten sweet spot na idealne, ewentualnie już na świetne, Jesteśmy ustawieni czasem. Zajmie nam to zdecydowanie więcej czasu. Nie będzie tak dobrze, że trzecia sesja treningowa będzie już tylko na nadrabianie aklimatyzacji. Czasem jest to bardzo szybko. Ten poradnik nie służy do weekendów sprinterskich. One, jak powiedziałem na początku, rządzą się trochę innymi prawami, ale mam nadzieję, że pomoże Wam trochę zrozumieć, jak ustawić bolid w F jeden Manager dwa tysiące dwadzieścia trzy. A ja Wam za to dzisiejsze spotkanie serdecznie dziękuję i do następnego. Dzięki, cześć!